Boże, same problemy z tymi rachunkami. Co ja mam ze sobą zrobić? Nie dam rady zarobić pieniędzy, aby spłacić rachunki. Czas obrobić jakiś bank. <laughs>
A ty czego tu szukasz?
Kulkę w łeb chcesz?
Nie, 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 spokojnie. Chcę tylko do was dołączyć. Potrzebuję pieniędzy.
A może jednak odstrzelimy ci ten łeb?
Nie, proszę was!
Poczekajcie. Może nam się przydać kolejna osoba w ekipie.
Będę na serio wdzięczny.
Ale szefie!
Cicho. Jutro o 24 zbiórka tutaj. I załatw sobie maskę i kostium.
Jasne.
A teraz wynocha!
Już się robi.
Ty tak na serio, szefie?
Nie myślisz, że zaufam jakiemuś dziadowi z ulicy? Jeśli przyjdzie sam jutro, weźmiemy go ze sobą. Ale po ucieczce zabijemy go. Rozumiemy się?
Tak.
Gotowy?
Tak.
No to jedziemy.
O cholera!
To ten Batman!
Wyjazd mi z auta, nietoperzu!
Nie mogę się tak łatwo poddać. Gdzie jesteś, nietoperku? Nie ukryjesz się. Nie ukrywaj się, Gacek. <laughs>
Poddaj się lepiej.
Oj, nie, nie, nie. Lepiej ty się poddaj, Batek, jeśli chcesz przeżyć. <laughs>
To był twój błąd.
<laughs> To było dobre, Batman, ale wiesz, co jest lepsze? Zobaczyć, jak wielki mroczny rycerz łamie się na kawałki, tak jak ta maska. I wiesz co? To dopiero początek, bo im bardziej mnie rozwalasz, tym bardziej chcę cię zniszczyć. I zaczynam się w tym zakochiwać. <laughs>
Zatrzymaj się, Red Hood. To już koniec. Nie musisz tego robić.
Koniec? Nie, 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 Batek, to dopiero początek. A widok z tego mostu, powiem ci, nie do pobicia.
Te chemikalia cię zmieniają. Odpuść, zanim będzie za późno.
Zmieniają? Ha! Może to one mnie w końcu wyzwalają. Może wreszcie pokazują, kim naprawdę jestem. A może to właśnie ty się boisz zmian, Batmanie. Bo co się stanie, gdy nie będziesz miał już kogo ratować? Kim będziesz wtedy?
Kimś, kto nie pozwoli ci się stać potworem.
Potworem? Ha! A może po prostu artystą, tworzącym arcydzieło szaleństwa. Spójrz na mnie, Batman. Widzisz strach? Nie, to jest ekscytacja. <laughs> A teraz, Batek, bądź szczery. Skoczysz za mną, czy pozwolisz, żeby ta historia skończyła się na tym miejscu? Twój ruch.
Co tu do cholery się stało?
Ten zwykły obywatel miasta zwariował totalnie. Potrzebuje on psychiatryka.
Ale jak on przeżył ten kwas?
Możliwe, że kostium go ochronił.
Dziękuję, ktokolwiek się ukrywa za tą maską.
Po to tu jestem. Kiedyś się dowiesz, Gordon. Kiedyś na pewno.
Dobrze, ale lepiej uciekaj. Reszta gliniarzy nie będą tacy mili na twój widok.
Podejrzewam, mam nadzieję, że ich zmienisz.
Może, a może uwierzą kiedyś w ciebie.
Może.
Wiesz co, Batmanie? A ten gdzie zniknął? Dobra, nieważne. A ty wstawaj, jesteś aresztowany i zamykam cię w Arkham Asylum.
Jeszcze powrócę. <laughs>
Jak tam wczorajszy patrol? Bardzo chory, ale do przeżycia.